Witamy w kolejnym odcinku. Dziś robimy ciasteczka, tak jak obiecałam w ostatnim ciasteczkowym filmiku, ale dzisiaj robimy ciasteczka czekoladowe i one będą tak czekoladowe, że oh my god, i no, lepszych ciastek czekoladowych nie jedliście. Jeśli kochacie brownie, koniecznie musicie zrobić te ciasteczka, bo to będą takie um, brownie w ciasteczku. Także do tego przepisu dzisiaj potrzebujemy czterysta pięćdziesiąt gram czekolady gorzkiej i e, zaznaczę, te ciastka są bardzo takie, hmm, one nie są łatwe pod względem e, produktów, są łatwe pod względem wykonania, ale trzeba się trzymać dokładnie przepisu. E, z czekolady tej, co dostaniecie w Polsce, niekoniecznie one mogą wyjść pod tym względem, że czekolada ta, co możemy dostać w Polsce, ta wedla i w ogóle jest o tyle trudna, że ona się nie rozpuszcza, że ona nie, nie ma takiej płynności, nie wiem jak to tak dokładnie nazwać, ale na pewno z tą czekoladą belgijską Wam wyjdzie, także możecie kupić ją w tym sklepie, co y, byliśmy już nieraz, torty torty kropka p l, także tam jest ta czekolada na pewno w Makro chyba też, ale nie jestem pewna. Także z tą czekoladą Wam wyjdzie i ona jest najważniejsza w tym przepisie, także no. Więc y, jeszcze raz, czekolada czterysta pięćdziesiąt gram, masło ile tam gram? pięćdziesiąt gram, dwa jajka, osiemdziesiąt pięć gram mąki, pół łyżeczki soli i sto siedemdziesiąt gram cukru. No i proszek do pieczenia, tym razem ile? Pół łyżeczki proszku do pieczenia. No i jak w tamtych ciasteczkach też przepis jest z tej książki. Ja ją kiedyś chyba dorwałam, albo mama mi ją kupiła chyba w T K Maxie, także tam takie perełki można dorwać. Jest po angielsku, ale łatwo napisana, także najlepsze przepisy na ciasteczka w tej książce. Więc wszystko tutaj dokładnie będzie robione tak jak w książce, bo nie są to łatwe ciastka. Jak będziecie się trzymać dokładnie tak samo co do grama jak w przepisie, to na pewno one wyjdą. No i mówię, no czekolada, bardzo ważna rzecz. I tej czekolady będzie tu dużo, bo ciastek wyjdzie nam tak klasycznie, używam pół kilo czekolady. Także zaczynamy. Teraz y, dodajemy czekoladę i potrzebujemy czterysta pięćdziesiąt gram na cały ciastek, ale y, połowę musimy roztopić z masłem, a połowa będzie jako surowa w ciasteczkach. Także teraz dwieście dwadzieścia pięć gram odmierzamy. Okej, coś mi tu waga się. Jesus.
Czemu mi to te ozy? Nie chcę, o, dobra. Fuck you. Gramy, mamy gramy. A więc dwieście dwadzieścia pięć gram, dobrze liczę? Tak, dwieście dwadzieścia pięć gram czekolady rozpuszczamy. Dobra. dwieście dwadzieścia pięć gram czekolady i dodajemy masełko i to rozpuszczamy na y, parze, czyli w kąpieli wodnej. Garnek tam z wodą już mam przyszykowany, woda już się gotuje, więc teraz przekładamy tam. Tu jeszcze kolejne dwieście dwadzieścia pięć gram. Ok. I e, jak będziecie używać tą czekoladę w tabliczkach, to po prostu ją musicie sobie posiekać, a tu już mamy easy i nie trzeba nic z tym więcej robić. I tą czekoladę, która nam się tutaj już rozpuszcza, to byle do rozpuszczenia ładnie i ściągamy, nie przegrzewamy jej. I pamiętajcie, żeby woda nie dotykała dna miski. I tyle. Teraz już jak czekolada nam się rozpuściła, to niech ona tam sobie stoi i czeka na nas. I jajka wrzucamy, dwa jajka i ubijamy z cukrem, wszystko razem. I tutaj też y, powinien być jasny ten brązowy cukier, ale ja nie mam jasnego, więc do czekoladowych ciastek to nie ma wpływu. On, on może być ciemny, także ja używam ten. Jeśli chcecie, to wy możecie po prostu użyć sobie um, o ten do dostania w Polsce cukier lub biały po prostu. I tyle. Także ubijamy jajka z cukrem na puszystą masę. W międzyczasie, jak jajka się ubijają, zaraz je włączę z powrotem do ubijania, żeby wyłączyłam, żeby było mnie słychać. Dodajemy pół łyżeczki soli od razu do mąki i pół łyżeczki e, proszku do pieczenia. I dalej ubijamy jajka na puszysto. Teraz do ubitych jajek, patrzcie jakie ładne. Takie jajeczka z cukrem. Dodajemy już tą rozpuszczoną czekoladę. Czyli nawet produkcja tych ciasteczek jest taka sama jak przy produkcji brownie. Także całość od razu dodajemy. Już trochę przestygła czekolada. Mieszamy to dokładnie i później będziemy dodawać yy, wszystkie suche produkty, czyli proszek, sól i mąka.
Teraz mam tutaj taki fajny mus czekoladowy i do tego dodajemy suche rzeczy. I wszystko dokładnie mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Masa już jest gotowa, wszystko już mam wymieszane, jeszcze tylko szpatułką dokładnie od spodu wymieszam. I chyba nie powiedziałam, żeby nastawić piec, także nastawiajcie szybko na sto osiemdziesiąt, na sto, sto siedemdziesiąt. I teraz wsypujemy tutaj czekoladę. No i blaszka już gotowa, także wsypujemy czekoladę i dokładnie mieszamy. Hej! Chcesz ciastko? Patrz, dam ci. Luneczka, ciastko. Próbuj, dobre? Gdzie byłaś? Na plaży? Luna była na plaży z tati, a my kończymy na plaży nudystów.
Nudystów było.
Rafał mówi, że była.
Na Zawadach.
No, tak. <laughs> Fajnie było? Wow. Jedz ciastko, dobre? Anti, tak, nagrywa. <laughs> Teraz wszystko wymieszane i porcujemy gałkownicą do lodów. Dobra, wrzucam do pieca na dziesięć piętnaście minut, obserwujemy. I szybko, bo już się rozpływamy, bo jest gorąco.
Color moon glistens, the plot thickens as we laugh over shotguns and tongue kisses. Bubble bath you for
Uwaga, więc ciacha są gotowe. Wyszły idolo. Jeszcze są trochę gorące, więc trochę ciężko je podnieść, więc czekajcie do totalnego ich ostudzenia. I czekoladka, proszę bardzo. Także no, jeszcze hot. A, a tak, proszę bardzo. A, super hot. I ta czek- I ta czekolada... Luna, nie wolno tak. Jak już ostygną Wam nawet całkowicie te ciasteczka, to nadal ta czekolada zostanie Wam płynna, jeśli użyjecie tej super, którą polecam. Także proszę bardzo, oto najdroższe ciasteczka w historii. Pół kilo czekolady na około ile tu mamy ciastek? Z dwadzieścia pewnie będzie ciasteczek. Także musicie je zrobić. Najlepsze ciastka czekoladowe na świecie. Ostatnio jak je robiłam, w sensie bardzo dawno temu w Belgii, byli u nas znajomi, pozdrawiamy. Wrąbalili cały słój tych ciasteczek. A jak się dowiedzieli, ile tam czekolady jest, to byli w szoku. Jam. Na zdrówko. Lajki, subskrypcje, komentujcie i do zobaczenia w następnych filmikach. Adio!
all night.
Dobre ciastko? Pokaż, jak ładnie jesz. Dobre ciastko?
Hej.
Wow, pycha.
Hej.
Ej.